W poprzednich odcinkach dowiedzieliście się, że naprawdę sporo rzeczy się tutaj pozmieniało. Postanowiłem od nowa zacząć grę na Wojanowicach. Zobaczcie, mam tak mało itemków. Tutaj, proszę bardzo, praktycznie tylko takie, które gdzieś tam znalazłem u siebie w starej bazie, ale kompletnie nie są jakieś to znaczące itemy. No i zobaczcie, mam tutaj farmę, w której oczywiście mogę sobie zrobić, patrzcie, pszeniczkę, cyk, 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 pościnać. Możemy od razu posadzić, żeby nie było, że wiesz, że jest trochę lipa z tym jedzeniem. Oczywiście muszę mieć pożywienie, to jest mega ważne. Tym bardziej zrobimy sobie chlebek. Moi drodzy, na samym wstępie zostawiajcie łapencję w górę. Ostatnio YouTube coś tutaj co do mojego kanału zaczął wariować, więc słuchajcie, jeśli nie dostajecie dzwoneczków, musicie zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek pod właśnie moim kanałem, no i będziecie dostawali powiadomienia, więc bardzo, bardzo mi zależy, żebyście to zrobili. Więc moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zaczynamy przygodę. Muszę wam coś pokazać. Owieczkę Lucy sobie tutaj przyprowadziłem. Słuchajcie, kompletna akcja taka, że owieczka Lucy, gdzie ona jest? Tutaj. Słuchajcie, będziemy ją zabierali ze sobą. Mam nadzieję, że nic jej się nie stanie, bo muszę jej pilnować, bo jest to ponoć mój jedyny sposób na to, żeby moje włosy nie były już czerwone, więc pisaliście, że chcielibyście, żebym już nie był czerwony, bo faktycznie wygląda to, jakbym był opętany, więc ja ją zabieram do swojego domku tutaj starego. I słuchajcie, mam tutaj czerwoną zbrojkę, którą bym chciał, słuchajcie, rozwalić. A jedyny sposób, żeby to rozwalić, okazuje się, że bardzo prawdopodobne będzie to TNT nad domkiem tutaj na górce. Tam, gdzie był ten posąg, pamiętacie to, nie? Ten posąg, co kiedyś ponoć ja zbudowałem. Mega dziwna akcja. Dobra, ale musimy to naprawić, słuchajcie. Bierzemy TNT. O kurczę, spadłem, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tutaj postawiłem sobie nawet czerwone takie cudo. Okej, tutaj TNT załadujemy. To jest najlepsze, że ta maszyna działa tylko z jednym TNT i w taki sposób, patrzcie, możemy odpalać mnóstwo, mnóstwo TNT. Więc słuchajcie, jak sądzicie, myślicie, że to dobry motyw, żebym tutaj wrzucił właśnie czerwone itemy? Patrzcie, cyk, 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 okej, wyrzuciłem i patrzcie, teraz TNT wrzucam. Teraz wrzucam TNT, niech to się tam rozwali na samym dole. Patrzcie, bum, bum, bum. Poszło. Co jest grane? Co jest grane? Ej. Dynie tutaj są? Ej, słuchajcie, to jest dziwne, bo ja tutaj żadnych dyni nie stawiałem. Ja tylko chciałem rozwalić te czerwone... O kurczę. Mega, mega dziwne, ale okej. Może to było już wcześniej. Przecież ja wskakiwałem tutaj. Czekaj, czy ja coś się dostanę tam? No ja dyń tutaj nie kojarzę, ale... Co? Ej, tutaj wypadło skądś...
Nie. Co? Pieczony schab dostałem, ej. Czy on tutaj już leżał? Nie mam pojęcia, ale dobra. Mega dziwna sprawa, ja jestem po prostu mega zdziwiony, że schabowe spadają z nieba. No dobra, ale wiecie co, teraz tak. Mega dla mnie jest to interesujące, żeby moja Lucy, znaczy bardzo ważne, żeby moja Lucy nie była po prostu... Nie, te sza znowu latają, słuchajcie, muszę zrobić z tym porządek. Wiecie co, ja w ogóle mam taką super zbrojkę, ja sobie nałożę ją. W ogóle mam tutaj nawet kuszę nabitą, więc będziemy mogli strzelać. Ej, w ogóle mam główkę Wojana, nie, skąd ja to mam, nie mam pojęcia. Ale wiecie co, zrobimy tak, to nałożymy, nie to, tylko to i to. I teraz możemy też... Co? TNT tutaj jest? Nie! Owieczka Lucy, owieczka Lucy, uciekaj, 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 gdzie jest ta smycz? Szybko smycz, muszę ją zabierać, słuchajcie, bo... Dobra, czy to jest ta cała akcja z on? Czy to jest możliwe, żeby on to robił? Nie wiem, wiecie co, muszę tutaj postawić, to jest chyba jedno bezpieczne miejsce, żeby owieczkę Lucy tutaj chronić. Kurczę, patrzcie, TNT, żeby ono tylko nie wybuchło, błagam, błagam, błagam. Nie, nie może to wybuchnąć w tym momencie tutaj. Dobra, kurde, sza latają, wiecie co? Kiepsko. Wow, TNT walnęło, co jest grane? Przecież ja tego nie odpalałem. Ej, dobra, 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 szal tutaj lata ciągle. Ja chciałem je rozwalić, ale widzicie, co się dzieje, jakieś dziwne akcje. Czy ja jestem opętany? Czy to przez te włosy faktycznie tak się dzieje? Kurczę, moja zbrojka została naruszona, nie mogę do tego dopuścić, bo to jest mega, mega rzadka zbrojka. Nałóżmy główkę Wojana. O, nie mam czerwonych włosów. Dobra, jak na razie nic się... Nie, jednak się coś dzieje. Co to jest? Co to jest? Ej, myślałem, że jak nałożę główkę Wojana, będzie wszystko git. Ale dobra, ściągnijmy, jednak to nie działa. Ewentualnie będziemy musieli to sprawdzić później, czy faktycznie ta teoria z tą główką może być prawdziwa. Słuchajcie, ja bym chciał w ogóle zrobić siekierkę i to porozwalać. Nie mam pojęcia, co się tutaj odwala, ale jeśli macie jakieś pomysły, możecie dać mi znać w komentarzach. Nie, to się wszystko podpali! To się wszystko podpali. O kurczę, nie, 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 Wojanowice nie mogą zostać podpalone, słuchajcie. Jak to możliwe, że to się wszystko zajęło? O nie, o nie, jeszcze TNT od... Nie, to, o Jezu, myślałem, że to ogień, a to ten rudy kot mój. Dobra, tutaj już zgasło, więc spoko. Te szala latają, jest dosyć groźnie. No jaka akcja się dzieje tutaj na Wojanowicach, słuchajcie. Jest kompletnie odjechana. Wiecie co, nie wiem, co ja mam zrobić. Tam na górze się jeszcze pali! O kurczę, szybko gasimy, gasimy to. Nie, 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 nie może się spłonąć to wszystko. Co? Ej, halo! Co to jest grane? Gdzie, jak to ugasić? Jak to gasić? Kurczę. Dobrze, że owieczkę Lucy zabrałem. Patrzcie, co się dzieje. Wszystko płonie. Kurczę! Drzewo spłonęło. O shit. Nie, nie mogę do tego dopuścić, żeby... O nie, domek się spłonie cały! Kurczę, tam wszystko płonie, to wszystko jest... O!
Nie, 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 moje skrzynki, moje skrzynki. Ja zaraz zginę, słuchajcie, ja zaraz zginę. Wody, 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 wody. Proszę nie. O, ugasiłem się, spoko. Dobra, patrzcie, woda zaczęła tutaj płynąć. Dobra, git. Jest git, nie wiem w jaki sposób. Niech tylko szam mnie nie atakuje. Błagam, błagam, błagam. Tutaj na górze się jeszcze pali. Kurczę. Ale akcja. Ty, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Już dawno czegoś takiego nie doświadczyłem na Wojanowicach. O nie, na dole mam nadzieję, że się nie pali nic już więcej. Dobra, jest git. W tym miejscu, jak dobrze wie... O nie, pali się dalej! O ja! Ty! Dobra, czy na górze coś jeszcze się zajarało? Nic. Ej, jest git, sytuacja jest opanowana. Ale skąd się wzięła tutaj woda? To jest... Kurczę, sza. Czekaj, jak ja mam to wysuszyć w tym momencie? Czy mogę to zrobić za pomocą dirtu po prostu? Dirta? O, dobra, jest git. I tu jest git. Spoko, mamy to, słuchajcie, więc musimy opanować całą tę sytuację. Co się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia. Jak widzicie, naprawdę jest to dosyć nienormalne. Dosyć nienormalna sytuacja. Jak jest to zrobione, że ta woda tutaj płynie? Nie, ty parówko! Dobra, wiecie co? To był jakiś zamach chyba na mnie, tylko nie mam pojęcia, czy to te szafy spowodowały. W ogóle ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć chyba, czy sześć sztuk. Kurczę, atakują mnie. Dobra, tutaj niech se woda będzie. Dziwne akcje, wiecie co, może ja sobie po prostu wyjdę może na plac zabaw, słuchajcie, może tam będę bardziej bezpieczny, schowam się. O kurczę, co to było? Ale mnie użarło w coś z tyłu. Dobra, tutaj zombiak znowu sza. Nie, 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 pająki, nie chcę pająków. Wiecie co, może ja się schowam tutaj w tym tunelu. Wiecie co, tutaj może będę najbezpieczniejszy, bo jak widzicie, muszę przeczekać całą noc, tylko bym musiał jakieś łóżko ogarnąć czy coś, żeby to po prostu noc się już skończyła. Dobra, jestem w tym stateczku. Pamiętacie ten statek? W ogóle kto pamięta ten roller coaster, który tutaj kiedyś zrobiłem? Według mnie był kozacki. Jeśli pamiętacie te zabawy, kurczę, ile tutaj czasu poświęciliśmy, żeby się pojeździć sobie i mega się bawić, no to przypomnijcie sobie, naprawdę dużo, dużo czasu poświęciłem, żeby to zbudować. Dobra, co to jest za skrzynka? W tej skrzynce nic nie ma. Dobrze, bo chociaż dzień już nastaje. Wojan jest poszukiwany, ale czemu nie ma główki? Co? Znowu ogień? Kurczę! Dobra, ej, niech ten pająk spadnie. Nie wiem, czy to ten posłuch zrobił, czy co? Ty. Bardzo prawdopodobne, że to... Co to TNT robi? O kurczę, latające TNT? Nie, to ktoś stawia? Czy co jest grane? Wow, wow, wow! To jakiś niewidzialny ktoś, ty. O lol. Oh my godness. Dobra, dobra, nie, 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 pająki, ja muszę chyba stąd zawijać. Słuchajcie, tam jest TNT.
O kurczę, wybuchło. Wybuchło. Jezu, ten pająk mnie atakuje. Patrzcie, na serwerze no nikogo nie ma. Jak to jest możliwe, że tam TNT samo latało? Dobra, wiecie co, w takim razie muszę sprawdzić, co jest tam, co się dzieje. Jak widzieliście, naprawdę ktoś trzymał TNT w łapce i... Nie, tu... Znowu! Znowu to się dzieje! Jezu, czy to jest on? O kurczę, nie, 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 nie. Czy to jest on na serwerze? Czy on się wściekł, że ja jestem tutaj na serwie i robię tyle rzeczy? Słuchajcie, nie, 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 ja po prostu nie mogę do tego dopuścić. Jeśli to faktycznie jest on, no to ja muszę jak najdalej trzymać się od Wojanowic, bo jak dobrze widzicie, wszystko płonie, wybucha. Właśnie ile TNT, kurczę, jeszcze moja maszyna opadła. Jezu, ja tu miałem maszynę, która mierzyła te tempo właśnie tych zwierzaków, koni dokładnie. Więc wiecie co? Tutaj się dzieje dosyć mocno. Nie, ja wychodzę z tego domu, tego. Idę do centrum handlowego, może tutaj będę bezpieczniejszy. Jeśli to jest faktycznie on, to mamy pierwsze starcie z graczem z Wojanowic i on. Mega, mega boję się, słuchajcie, mega się boję. W takim razie, nie wiem, ja chyba, słuchajcie, muszę zbierać tutaj itemy i, nie wiem, wynosić się. Dobra, może pójdźmy do domku Wojana, może... Coś... W ogóle ten domek się Wojana trochę pozmieniał, nieprawdaż? Naprawdę jest... Ej, tutaj Puszek, Okruszek, Rudy Ryc. Przecież ich tutaj nie było, koty były tutaj, ktoś musiał je przetransportować jakoś. Dobra, wiecie co, ja w takim razie będę musiał, nie wiem, jakoś się schować. Dobra, słuchajcie, to tak, lecę po miecz, biorę jakieś ważne itemy dla mnie, które będę miał w tym domku, gdzie wcześniej już był pożar. No to też była kozacka akcja, jak to możliwe, żeby coś takiego po prostu zaczęło się palić i słuchajcie, nie mam pojęcia, nie mam po prostu pojęcia. Dobra, dobrze, że mam mieczyk jakiś fajny, tutaj mam fajne itemki, więc weźmiemy sobie je. Pszenica może mi się przydać, ale weźmy sobie stack, coś takiego. Coś się jeszcze dzieje? Ej, czy coś się jeszcze dzieje? Koło mojego domku były dynie. To też jest bardzo zaskakujące. Mnóstwo dyń, które po prostu tutaj powstały. Jak widzicie, tutaj też się rozwaliło. Nie mam w ogóle, nie mam... Co? Widzieliście to? Tutaj coś spada. Dynie? Co robią tu dynie? Dlaczego ja mam dynię i mam... Chleb? Chleb mi spadł? Ty. Mega dziwna sprawa. Czy to jest on? Czy to może być on? Nie wiem, wiecie co? Może postawimy tutaj te dynie. Może on chce, żebym dynie tutaj porozstawiał, więc zróbmy to.
Dobra, tutaj na samym czubku postawimy mnóstwo, mnóstwo dyń. Może to będzie jakoś fajnie się prezentowało i może zostanie do końca tutaj gry, właśnie na Wojanowicach. Już na zawsze może już zostanie po prostu ta dynka. Dobra, słuchajcie, w ogóle ja mam taką... Nie wiem, czy mogę wam teraz to pokazywać, ale jak pamiętacie, tutaj trzy bloczki. Czekaj, gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Ej, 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 niedobrze, niedobrze, bo nie mogę znaleźć mojej skrzynki. Gdzie ona jest? Czekaj, czekaj, czy to było od drzewa? Czy to było gdzieś tutaj? Ej, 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 jest słabo, bo słuchajcie. Kurczę. Ej, jak ktoś mi zabrał moją skrzynię? Nie, dobra, jest. Uff, dobra. Jak widzicie, twoje włosy nie będą już czerwone. I mam zamiar, że one faktycznie nie będą, że ktoś sobie nie robił ze mnie jakichś jaj czy coś takiego, coś w tym stylu. Więc lepiej po prostu schowam, żeby nikt o tym nie wiedział. Mega, mega proszę o to, żeby kurczę, nikt tego nie dotykał. Dobra, wiecie co? W takim razie, jeśli moje włosy nie będą czerwone, a Wojanowice w tym momencie zamieniają się w jakieś miejsce, które naprawdę nie jest dla mnie tutaj pisane chyba, bo jak dobrze widzicie, mnóstwo TNT, tu wszystko zaczyna się rozwalać. Jeśli on faktycznie zwariował i zaczął się na mnie denerwować, to lepiej, żebym po prostu ginął, ale nie w Wojanowicach, bo jak widzicie, naprawdę dużo zostało zdewastowane. Ten domek to już kompletnie jest rozwalony. Mam nadzieję, że go po prostu albo uda się zbudować coś nowego, albo będzie trzeba rozwalić, albo odbudować na nowo. Więc moi drodzy, dużo się pozmieniało, dużo się pozmieniało w relacjach moich i on, jak dobrze widzicie. Kurczę, jeszcze Creeper, co on tutaj robi? Creeper? No dobra, w takim razie to by było na tyle. Dzięki za uwagę, słuchajcie. Mam nadzieję, że więcej już takich rzeczy nie będę miał tutaj na Wojanowicach, jakichś nieprzyjemnych. Co? Lawa jeszcze tutaj jest, kurczę. Dobra, dzięki za uwagę. Wiecie co, ja się schowam może... O nie, Creeper! Jezu. Dobra, więc może ja się schowam w mojej bazie, słuchajcie, sekretnej bazie. Tutaj mnie nic nie dopadnie, o nie! Co? Już miałem kończyć odcinek, słuchajcie, ja już nic nie mam. Moja baza jest rozwalona. Słuchajcie, tutaj winda też została rozwalona. Co mi jedynie zostało na Wojanowicach, to tylko to i owieczka Lucy. Słuchajcie, jest dramat, jest dramat, tyle wam powiem. Wiecie co? Może ja bym się schował? Pamiętacie te tajemne przejście tutaj? To jest moja jedyna szansa, żeby się skitrać. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Ja muszę coś wykombinować. Nie mogę się pokazywać na Wojanowicach. Może nawet główkę nałożę Wojana, nie wiem, w następnym odcinku. I spróbuję się, nie wiem, jakoś stąd ewakuować. Nie wiem, jeszcze muszę wymyślić, co ja tutaj ogarnę. Więc moi drodzy, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeśli nie dostajecie odcineczków codziennie, słuchajcie, bo odcineczki są prawie codziennie. No czasami coś tutaj mam z internetem, że ten internet do końca tak nie działa, jakbym chciał. Więc no nie, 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 nie!
Patrzcie, ja zginąłem na sam koniec. Widzicie to? To są akcje, które na pewno sam do tego nie dopuściłem. Słuchajcie, przecież to nie jest normalne, żeby creeper wam spadł na głowę. Już miałem kończyć odcinek, ale muszę biec po itemy. Słuchajcie, to jest chyba mój koniec na Wojanowicach, coś mi się wydaje. Bo jeśli on ma mnie tak traktować za tyle usług, co ja dla niego zrobiłem, to sami widzicie, to wszystko jest moje rozwalone. I jeszcze skrzynka z moimi itemami. Nie, błagam, błagam, nie, tylko nie to. Nie, nie. Okej, tu są moje itemy, dobra. Ej, ej, co się dzieje? Jest Lipton. Powiem wam, że jest Lipton, bo wszystko zostało zniszczone. Kurczę, jeszcze kolejny creeper. Jak ja mam się stąd wydostać teraz? Creeperze, nie! Słuchajcie, to jest chyba mój koniec. Dobra, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę. Jeśli trzymacie za mnie chociaż trochę kciuki, dajcie znać w komentarzach. Ja lecę na górę. Nie, to tam były moje itemy. Creeper mi wybuchł na głowie. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. I to co, niech Eldorado będzie z wami? Niech Eldorado będzie z wami. Do zobaczenia. Pa, pa.